Cicho, cicho, chyba szczęście się w końcu do mnie odezwało. Patrzcie, co tu się dzieje. Jaka dupna moneta, chyba srebrna. Siemaneczko wszystkim.
Siema.
Siemano!
Siemka, siemka, rodzinka w terenie. Ludwik Wykop Vlog i ekipa Saren. Patrzcie ile. Pierwsze podrygi zimy. Czyli zaczynamy kopanie na całego. To jest nasz klimat, nasza ulubiona pogoda na wykopki.
Tak jest.
No i przeszedłem dosłownie paręnaście metrów. Jest pierwsza znajdka i to mi się podoba. Tak zaczynać wykopki. Mam nadzieję, że będę coś widział. Oj, ale wątpię. Już oczywiście muszę brzdęgać. Jest monetka pierwsza. Już się trochę ubabramy. Oho. Chyba muszę przerwać, bo poleciało gdzieś. Zaraz wracam, wyczyszczę ją. No i niestety ciężko coś z niej odczytać, ale są to raczej trzy fenole prusaczek. Takie duże, ale strasznie zjedzone, także za bardzo nic z tego nie ma. Ale jak na pierwszą znajdę, to jak najbardziej może być. No, trochę się pospieszyłem z tym zachwalaniem dzisiejszego dzionka. Drugą raję już idę i dopiero drugi sygnał. Łuseczka. No grunt, że śmieci nie ma. I grunt, że pogoda bardzo ładna. <laughs> Tak to mówi staropolskie porzekadło. Gdy na świętego Hieronima jest deszcz albo go nie ma, to pod koniec listopada pada albo nie pada. No, powiem wam, dzisiaj straszna słabizna, ale mamy to. Mamy monetkę. Spróbuję ją jakoś wam pokazać. Chociaż ja sam nic nie widzę, taka ciemnia. Co to jest? Czymże jesteś? A to jest jedyneczka. Jedynka, cesarstwo. Nie wiem, czy coś widać, bo ja widzę ledwo, ledwo. To jakoś ciemno jest.
Ale jest monetka w końcu. Nareszcie. Patrzcie tutaj. Żuk gnojownik. <laughs> Młodemu się wyraźnie nudzi. Ale pierwszy bałwan w tym roku będzie. A Sławuś jak tam? Smutny. A nie, szczęśliwy. <laughs> Cicho, cicho. Chyba szczęście się w końcu do mnie odezwało. Patrzcie, co tu się dzieje. Jaka dupna moneta, chyba srebrna. <laughs> Kurde. Nie, medalik jakiś. Albo medal. Wow. Ale czad, co to jest? To jest srebro na bank. <laughs> Ale piękne. No kurde, i to coś naprawdę zajebistego jest. Niepodległego? Nie mam pojęcia na razie, co to jest. <laughs> Na pewno dam opis, ale to jest coś zajebistego. I to na bank jest srebro. Znaczy, no, na bank. Tak mi się wydaje po tym, co widzę teraz. Wow, i to jest Pogoń Litewska i orzeł polski <laughs> na tym. I korona. Coś zajebistego. Co to jest? Jest tu data. <clears throat> 1892. I to jest jakiś polski medal. Nie wiem, ja to muszę zidentyfikować i dopiero na pewno opis dam, jak mi się uda, ale jest znajda dnia. O, mi się morda ucieszyła od razu. <laughs> Myślałem, że Hindenburg na początku, ale widzę, że jeszcze lepiej. Piękne. Nie, jest kolejne znalezisko monetowe. Już oczyściłem, bo nic nie mogłem się dopatrzeć. Ale jakby tak się mocniej wgłębić w temat, to widać tu chyba, nie wiem, czy to jest Prus, czy Nowotko, chyba Prus. Bolek. No, także jest w końcu PRL-ik dzisiaj, pierwszy. Bez PRL-u nie mogło się obejść. No nie ma tutaj wiele znajdek, ale jak już coś się trafia, no to pokażę. To jest kawałek Jezusa.
Strasznie zmarnowany już. Oberwany. Sławek, Mustafa Gold. Lubi krzyżyki, no ale chyba nie takie. <laughs> No zaraz obok Jezuska wpada guzik, ale tym razem nie mamy konika z poczty konnej, tylko jakiś czyścioch. Jakiś brzydal. Ale z braku laku i to pokażę. <laughs> I znowu nic wielkiego, ale warto pokazać. <laughs> Część garderoby, odzienia, guziczek jakiś taki zgnieciony albo coś. Tak jakby chciało coś na nim być, ale nie bardzo. Gdzie moje konie? Gdzie poczta konna? Halo! Tutaj kruki kraczą, że ktoś tu ma sreberko. Ja idę już zobaczyć. A jak wy chcecie zobaczyć, co Sławek wydobył, jakie sreberko, to musicie się udać na inny kanał, na kanał Rodzinka w terenie.
Kraczą, kraczą. Tak. Tak jest.
Także
Czekaj, czego schowałem? Tak, schowałem.
tam, tadadam.
O,
Jest, udało się jeszcze jakiegoś okrąglasa zahaczyć. Pokaż nosie, czymżeś jest. Ojejku. Ale fajne bagno się robi. <laughs> No, widzę, że czarne kciuki, tak? Nic, spróbuję go <laughs> wymyć trochę z tego gnoju i pokażę, cóż to było. O, i znowu prusaczek się trafił. Pokażesz się? Widać go chyba, mam nadzieję. Tylko nie do odczytania nominał. Patrzcie, jakie tutaj purchle wyskoczyły na drugiej stronie. Nie jestem w stanie odczytać, ale bardzo duży. Większy od trójki na pewno. Więc help me. Pomóżcie mi zidentyfikować, jaki to nominał może być. O, lecą śniegi. Wichry zimy nadeszły, ale my się nie poddajemy. A więc przyszedł czas na podsumowanko dzisiejszego wypadu. Nie było tego wiele, co prawda, ale za to jakościowo było super. Tutaj jakieś harapucie, jakieś scyzoryk, łuseczka Mauser, dwa guziki czyściutkie. Z monetek to wpadały jeden fenolek, cesarstwo Bolesław Prusek, PRL-ik. Tutaj jakiś prusaczek, to jest trzy fenole. Tutaj jest większy, ale nie jestem w stanie powiedzieć, ile to było fenolków, ale fajny, duży by był, jakby nie był taki zgnilec.
Tutaj kawałek Jezuska na krzyżu. No i chyba to, co dzisiaj mnie najbardziej ucieszyło. Podejrzewam, że jest to srebro. Co to jest za medalik? Na razie nie wiem. Czy to jest medal, czy jakiś medalik okolicznościowy. Nie mam pojęcia, ale wygląda przepięknie po prostu. Jest polski z 1892 roku taki medal. Także wykopki zaliczone jak najbardziej na plus. Troszkę zmarzłem, z nosa leci, ale było super. <laughs> Morda mi się cieszy, jeśli chodzi o ten medal. Chłopaki też już się tam zmywają, krzyczą. Także ja też lecę. Pamiętajcie, jeśli chcecie być na bieżąco, zostawcie po sobie suba, lajka. Znaczy na bieżąco to suba i dzwonek. O, dzwonek też jest ważny. Lajki też są mile widziane i komentarze. Także do następnego. Heja.